Rozmowa dnia.
A gościem magazynu pani Barbara Socha, wiceminister w resorcie rodziny i polityki społecznej. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Światowy Dzień Adopcji, ale były też nowelizacja, była też nowelizacja przepisów w tym zakresie w lutym. Co ona zmieniła w tych przepisach adopcyjnych?
Nowelizacja systemu, nowelizacja ustawy o wspieraniu rodzinnej pieczy zastępczej to jest duża nowelizacja, którą udało nam się wprowadzić w ustawie i ona dotyczy bardzo wielu różnych zmian. Jeżeli mówimy dzisiaj o adopcji, bo dzień szczególny, dzień adopcji, to dla rodziców adopcyjnych ta zmiana od lutego, która weszła w życie, oznacza, że rodzice, którzy adoptują dzieci, będą, mają już prawo do korzystania z urlopów rodzicielskich, macierzyńskich na tych samych warunkach, na jakich korzystają rodzice naturalni, biologiczni do czternastego roku życia dziecka. Zmiana polega na tym, że do tej pory jedynie rodzice, którzy adoptowali małe dzieci do siódmego roku życia, mogli korzystać z takich urlopów. One trwają w Polsce w dużym uproszczeniu mówiąc rok. A rodzice, którzy myśleli o adopcji starszych dzieci, już takiego prawa nie mieli. Ta ustawa, ta nowelizacja zmienia to i dzięki temu również rodzice adopcyjni, którzy rozważają adopcję dzieci starszych, będą mogli korzystać z urlopu.
Z tych danych, którymi dysponuje resort rodziny i polityki społecznej, wynika, że w ostatnim roku wzrosła ta tendencja do przysposabiania dzieci. Z czego to wynika?
Tak, mieliśmy w zeszłym roku ponad dwa tysiące siedemset adopcji. To jest bardzo dużo i bardzo się z tego cieszymy. To jest duża, dobra liczba. To świadczy o tym, że zainteresowanie adopcją, chęć, gotowość rodziców do bycia również rodziną adopcyjną, do przysposabiania dzieci w Polsce nie maleje. Wiadomo, że dla niektórych dorosłych osób jest to jedyna tak naprawdę szansa na to, by zostać rodzicem i cieszymy się, że te adopcje w Polsce się toczą. Natomiast ta liczba jest też duża trochę ze względu na to, że jeżeli porównamy ją do liczby na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku, no to wtedy tych adopcji było mniej, nie tyle ze względu na mniejsze zainteresowanie, co na pewne problemy czy bariery formalne związane z pandemią, tak? Ale patrząc na te liczby w takiej perspektywie dłuższej, ostatnich kilku lat czy dekady, no to widzimy, że to zainteresowanie adopcją nie słabnie i to jest bardzo dobra wiadomość.
Tu w tym Światowym Dniu Adopcji trzeba też rozróżnić pewnie dwa pojęcia. Adopcja to jest jedno, tu wydaje się kryteria są oczywiste, ale jest jeszcze piecza zastępcza. To jest w sytuacji, kiedy rodzice dziecka są okresowo, jak rozumiem, pozbawiani praw rodzicielskich.
Tak, myślę, że tak w najprostszy sposób tłumacząc te różnice, to, to wygląda to w ten sposób, że jeżeli dziecko z różnych powodów odbierane rodzinie naturalnej, biologicznej przez sąd trafia na początku zawsze do, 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 do pieczy zastępczej, no to są, sąd podejmuje decyzję, występuje praca z rodziną biologiczną i jeżeli ta rodzina biologiczna nie rokuje, nie daje żadnej szansy na to, żeby to dziecko mogło wrócić, czy z różnych powodów wiadomo, że rodzice nie będą w stanie tej władzy rodzicielskiej i opieki sprawować, sąd może podjąć decyzję i ma określony czas na to, żeby taką decyzję podjąć o pozbawieniu praw rodzicielskich. Dzieci, których rodzice są pozbawieni praw rodzicielskich, to tak najprościej właśnie mówiąc, to są te dzieci, które mają uregulowaną sytuację prawną i mogą być adoptowane, czyli rodzice adopcyjni, przysposabiając dziecko, stają się takimi rodzicami w pełnym tego słowa znaczeniu. W zasadzie ich prawa, obowiązki nie różnią się niczym od rodziców naturalnych, biologicznych. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu, jeżeli rodzice na przykład naturalni deklarują chęć poprawy czy współpracę z asystentem rodzin, z różnymi innymi osobami, jakby, które są, które działają w ramach tego całego systemu, i sąd decyduje się, że podejmuje decyzję, że jest szansa na to, żeby dziecko wróciło do rodziny biologicznej, naturalnej, no to takie dziecko jest umieszczane w pieczy zastępczej tak zwanej, a ta piecza zastępcza dzieli się na dwie formy. Formę instytucjonalną, czyli to, co kiedyś nazywaliśmy domami dziecka, i formę nieinstytucjonalną, czyli rodziny zastępcze. No i myślę, że warto dzisiaj przy tej okazji Dnia Adopcji pamiętać o tym, że właśnie nie tylko, że mamy rodziców adopcyjnych, którym dzisiaj chcemy życzyć wszystkiego, co najlepsze i dużo sukcesów i satysfakcji z tej decyzji i, i, i szczęścia rodzinnego, ale chcemy też pamiętać o rodzinach zastępczych, o tych rodzicach, którzy się decydują na wychowywanie, na opiekę nad dziećmi, mając świadomość, że nie mają takich pełnych praw jak rodzice naturalni i że być może po dłuższym lub krótszym czasie te dzieci wrócą do rodzin biologicznych, co oczywiście zasadniczo jest bardzo dobrą informacją, jeżeli tak się dzieje, ale wiemy, że różnie to bywa i I, i w, w czasie też budują się więzi, jest to często trudne doświadczenie, ale warto tych rodziców wspierać.
O to właśnie, mhm. O to właśnie chciałem panią minister zapytać, bo tutaj mówimy o pewnych procedurach, o prawnych rozwiązaniach, o tym, że państwo chce wspierać te wszystkie procesy też, no właśnie mówiła pani też o zmianach prawnych, o tych kwestiach urlopów. No ale właśnie to są też emocje, na to się nakładają i kwestie więzi. Pani minister o tym powiedziała, budowania więzi. Szczególnie pytam o tę pieczę zastępczą, bo to jest trudne do wyobrażenia, że no właśnie dzieci są przekazane niejako zastępczo. Ci rodzice, którzy w ramach pieczy zastępczej sprawują nad nimi opiekę, no muszą się liczyć z tym, że właśnie nastąpi ta poprawa, być może jakaś resocjalizacja u tych rodziców biologicznych, będą musieli przekazać ponownie. Jak to jest trudne emocjonalnie dla dzieci, dla tych rodziców?
No jest to, jest to oczywiście trudne, bo więzi są podstawą bezpieczeństwa, są podstawą, trwałe więzi są podstawą bez, poczucia bezpieczeństwa, to jest podstawowy warunek w ogóle funkcjonowania, rozwoju nie tylko dzieci, również osób dorosłych, ale tutaj mówimy szczególnie y, oczywiście o dzieciach i jest to, jest to bardzo trudne. Natomiast ja widząc wielokrotnie, spotykając się z rodzinami zastępczymi, widzę y, szczególnie u tych rodzin, które są już doświadczone bardzo, przez które można powiedzieć, przez których dom już y, przeszła większa, większa liczba dzieci, jakkolwiek by to brutalnie nie brzmiało. To są rodzice o ogromnych sercach, to są ludzie, którzy mają pełną świadomość misji, którą realizują, to im daje satysfakcję, ale też widać, że w wielu przypadkach te ich dzieci zastępcze no nie utrzymują kontakt, tak? Te relacje istnieją nadal. Oni stają się takimi dożywotnimi ciociami, wujkami, uczestniczą w życiu tych dzieci, nawet kiedy te dzieci są już dorosłe, tak? Zapraszają na swoje różne uroczystości, więc to są takie więzi, które myślę trwają. Natomiast no, ważne jest to, żebyśmy my jako społeczeństwo, doceniając w ogóle rodzicielstwo, z czym niestety, nie wiem, myślę, nie ma dzisiaj tu czasu i przestrzeni o tym mówić, ale mamy jakiś problem, bo, bo, bo jeżeli, jeżeli mamy ogólnie nieprzyjazny klimat, chociażby w mediach, tak, rodzinom, rodzicielstwu w ogóle, to tym bardziej, na szczęście nie we wszystkich, tak, to prawda, przepraszam za to uproszczenie daleko idące, <laughs> ale, ale to, to się przekłada tym bardziej na te rodziny takie szczególne i wrażliwe na to, czyli myślę tu właśnie o rodzicach adopcyjnych, czy właśnie o rodzicach zastępczych.
Na szczęście nie we wszystkich. Pani minister, to jeszcze jedno pytanie, może niewygodne, może trudne, ale jednak no jest, żyjemy w takiej dobie czasów też niestety przestępstw popełnianych wobec, wobec dzieci. Chcę zapytać, jeżeli chodzi o te procedury, szczególnie na przykład pieczy zastępczej, czy państwo tutaj ma, mówię o państwie funkcjonującym, ma wypracowane procedury, żeby chronić dzieci przed potencjalnymi przestępcami? O jakich przestępstwach mam, jakie przestępstwa mam na myśli, to pewnie pani wie.
Tak, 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 oczywiście, że odpowiedź na to pytanie jest twierdząca. System jest tak skonstruowany, system to brzmi, wiem, bardzo bezdusznie, ale no, system składa się z pewnych ram prawnych, nad którymi ciągle pracujemy i które stale udoskonalamy i myślę, że ten proces będzie trwał, mam nadzieję, że będzie trwał. System składa się też z instytucji, które dzisiaj działają w sposób co do zasady w ogromnej większości prawidłowy i właściwy. I oczywiście system składa się z ludzi, którzy w tym systemie pracują. I teraz no niestety ta, ten czynnik ludzki, jak zwykle w większości obszarów życia, jest tym najbardziej zawodnym, więc, się, więc zdarza się tak, że mamy do czynienia z takimi sytuacjami, których byśmy nie chcieli, co nie zmienia faktów, że w ogromnej większości ten system działa prawidłowo i zresztą te procedury, które wdrożyliśmy, pokazują, że dzisiaj Dzisiaj no, sądy też orzekają szybciej, więcej po tych niestety dramatycznych sytuacjach, z którymi mieliśmy do czynienia.
I niestety puenta, pani minister?
To pokazuje, że rzeczywiście system działa.
Barbara Socha, wiceminister rodziny i polityki społecznej. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.